Cześć! Dzisiaj skupimy się na piosence żeglarskiej, którą z całą pewnością słyszał każdy. Jest to zatem pozycja obowiązkowa dla wszystkich wielbicieli wieczornego grania przy ognisku i szant. Zaczynajmy! Do zagrania morskich opowieści potrzebne nam będą tylko trzy chwyty. Jest to A-moll, G-dur i C-dur. W morskich opowieściach zwrotka jak i refren gramy dokładnie tak samo, więc wystarczy, że nauczymy się zwrotki i znamy już całą piosenkę. Posłuchajmy w ogóle, jak to brzmi. A więc zacznijmy. Zwrotka, jak i refren składają się w takiej kolejności z akordów jak A-moll, G-dur, A-moll i ostatni wers są trzy akordy. Jest to C-dur, G-dur, A-moll. C-dur, G-dur, A-moll. Spróbujmy to zagrać. Dzięki.